Tu mamy kolejny przykład domniemań i fałszywych informacji od pana Wardęgi. Osoby, które do ciebie napisały, nigdy nie dostały ode mnie złotówki, bo nie przeszło okresu próbnego.
Okej, błędnie założyłem, że Konopski przestrzega prawa i płaci ludziom za ich pracę. No cóż, tutaj chłopie się potwornie pogrążyłeś.
Osoby, które do ciebie napisały, nigdy nie dostały ode mnie złotówki, bo nie przeszło okresu próbnego.
Nie wiem, czy wiesz, ale skoro nie zapłaciłeś ludziom ani złotówki, to złamałeś prawo.
Wynagrodzenie za pracę przysługuje pracownikowi zawsze, nawet jeśli przepracował zaledwie jeden dzień. Pamiętaj, że zgodnie z prawem coś takiego jak bezpłatny okres próbny i bezpłatny dzień próbny nie istnieje. Niestety wielu nieuczciwych pracodawców wykorzystuje brak doświadczenia i wiedzy, zwłaszcza młodych osób.
Niezależnie od tego, jaki rodzaj umowy planowałeś zawrzeć, to za okres próbny zawsze należy się wynagrodzenie. Wynagrodzenie należy się nawet, gdyby okres próbny wynosił jeden dzień. Ale ile trwał on w ogóle u Konopa?
Miało to trwać dwa tygodnie, a trwało łącznie cztery. Żadna z osób w okresie próbnym nie otrzymała nic.
Osoby, które do ciebie napisały, nigdy nie dostały ode mnie złotówki, bo nie przeszło okresu próbnego.
Ludzie pisali mu newsy do odcinka i nie dostali złamanego grosza. Pogratulować żyłki do biznesu. Z pewnością ten odcinek oglądają także fani Konopa i być może myślą, że Konopski nie zapłacił komuś, bo ktoś żadnego newsa nie napisał. Z przyjemnością rozwieję wasze wątpliwości.
Ty nie dostałeś w ogóle pieniędzy, mimo że twój news był w odcinku? To był nie jedyny mój news, ale ten akurat użył jeden do jednego.
Jak myślicie, że widzieliście już wszystko, czyli walka niskorosłych albo kobiety z mężczyzną, to posłuchajcie tego. W Rosji to chyba nikogo nie dziwi, miała miejsce najdziwniejsza walka w historii. W walce wzięła udział kobieta, nazywana również chłopczycą. Naprzeciwko niej stanęli siedemdziesięciopięcioletni mężczyzna wraz ze swoim wnukiem. Pomimo ogromnej przewagi kobiety, walka ostatecznie zakończyła się remisem. Jak wy macie pomysł na jakieś bardziej chore, freakowe zestawienie, to podzielcie się tym w komentarzu. E, najbardziej oryginalny komentarz dostaną serduszko.
To był nie jedyny mój news, ale ten akurat użył jeden do jednego. Ani grosza i usłyszałem, że były chujowe.
Tak, moi drodzy, Konop jest na tyle bezczelny, że mimo że brał kogoś newsy jeden do jednego i tej osobie nawet nie zapłacił, to jeszcze na koniec powiedział jej,
Że kiepsko pisze. Prawie miesiąc się starałem, codziennie się udzielałem, pisałem scenariusze, newsy. Kilka z nich słowo w słowo użyłeś w filmie. Scenariusze to mega mierne, dużo trzeba było zmieniać.
Kurtyna, moi drodzy. Ten youtuber od kilku lat pouczał nas wszystkich na temat tego, jak należy się zachowywać w internecie.
Co w ogóle grozi Konopskiemu za to, że nie zapłacił ludziom za okres próbny? W przypadku naruszenia obowiązków wypłaty wynagrodzenia pracodawca podlega odpowiedzialności wykroczeniowej i może zostać nałożona na niego kara grzywny w wysokości od tysiąca do trzydziestu tysięcy złotych. Warto tutaj przypomnieć, że na okresie próbnym było kilkanaście osób, a więc może uzbierać się z tego spora suma. To ja już chyba wiem, czemu ty tak naciskasz na walkę ze mną.
Mogę mu zrobić rekord zero trzy jak chce. <laughs> I go najebać.
Okej.
Masz. Poczęstuj się. Nie dla psa, kurwa!
Ciekawe jest tutaj również to, że Konopski nie może wykonać żadnego manewru, by się obronić. Nie może także powiedzieć, że pracownicy kłamią, bo przecież sam się wsypał.
Osoby, które do ciebie napisały, nigdy nie dostały ode mnie złotówki, bo nie przeszło okresu próbnego.
Mam kontakt z kilkoma osobami, którym nie zapłaciłeś. Co do reszty, to radzę ci ich przeprosić, wybłagać, by przyjęli wynagrodzenie i pocałować w rączkę.
Pięćdziesiąt, proszę pana, się znajdzie. Dziękuję bardzo, całuję rączki. Oczywiście, proszę pana. Czy napiją się panowie wódeczki? Tak zapytasz, chamie pierdolony. I wódeczka musi być zimna.
I gęsta. Jak sok z
Zastanawiacie się jednak pewnie, że skoro za okres próbny nie zapłacił, to może przynajmniej sowicie wynagradza tych, którzy trafili do finalnego research teamu. To zapnijcie pasy. Stawka za tydzień pracy to dwadzieścia złotych, płatne co dwa tygodnie.
Czuć pieniądz.
Czuć pieniądz. Do rzeczy. Za podsuwanie ciekawych newsów proponuję dwadzieścia złotych tygodniowo, płatne co dwa tygodnie poprzez PayPal.
Dobre pieniądze, można za to kupić kole, chipsy i jeszcze starczy na maczugi keczupowe. Dobra płaca dla dziesięciolatka. Ale wiesz, Konop, chwaliłeś się, że finalnie większość zatrudnionych osób jest powyżej osiemnastu lat. Nie jest to trochę wyzysk? Sam wiesz, że research i pisanie newsów to nie jest taka łatwa robota, bo sam wielokrotnie ją spierdoliłeś.
Konopski, król researchu.
Ja rozumiem, że musisz teraz oszczędzać, bo na tapecie jest sprawa sądowa z Leksiem, ale przynajmniej nie mów, że napisały do mnie osoby, których nie przyjąłeś.
A jak zostali wyrzuceni z Discorda, to polecieli do ciebie z informacjami.
Tak naprawdę napisały do mnie osoby, które były zawiedzione twoją ofertą. Jesteś cwany, ale pamiętaj, że masz firmę zarejestrowaną w Polsce, więc przynajmniej przestrzegaj polskiego prawa i zapłać im należne pieniądze za okres próbny, młody biznesmenie.